Witajcie, słoneczka moje. Ktoś napisał komentarz pod jakimś moim pościczkiem, że skoro tak, to, to że ja nie świętuję swoich urodzin i nie chcę życzeń ani prezentów, to ja wam powiem, że ja świętuję swoje istnienie każdego dnia. Prezenty se kupuję i oczywiście, że przyjmuję, ale kto powiedział, że ty masz tylko dostać coś na swoje urodziny? Jak ty masz everyday urodziny, ty everyday it's new beginning, tu i teraz jest nowe tu i teraz. Czy ty masz czekać na program, e, urodzinowy program, nie? Raz w roku ci się prezent należy. Czemu raz w roku? Jak mnie się należy, kurwa, everyday prezent. A jak mnie się chce, to ja se idę i kuźwa se kupuję. Tak to, tak to się robi, nie? Ostatnio przepalałam jakiś program swój i wam mówię, trzy dni, trzy dni, trzy dni ze mnie ten programik schodził. Nie wiem, co to za syf był. I w sumie nie muszę wiedzieć, bo tego nie musicie wiedzieć. Naprawdę, bo skąd wy możecie wiedzieć, co w was tam siedzi, nie? Ale było niemiło, było niemiło. Ale już jest, I'm back. Po każdym takim e, uwolnieniu to po prostu jest taki kurwa level up, że szok, nie? <laughs> Oh yes. Także kochani, urodziny to ty masz every day, bo every day jest tu i teraz, tylko jest tu i teraz. Świętuj swoje życie codziennie. Bajecznie jest, naprawdę. Ja dzisiaj miałam taki wspaniały dzień. Ja codziennie mam wspaniałe dni. Ja sobie, ale to trzeba tak się, tak ze sobą mieć fun. Naprawdę. Powiem wam. I najlepsze moje zakupy ostatnio to są kuźwa świece i kadzidła. Normalnie kuźwa lepiej być nie może.
Co ja chciałam wam powiedzieć? A, że to wszystko, co wy widzicie, to jest kurwa jeden wielki skam. Naprawdę. I powiem wam, że kto się nie ocknie, nie, nie obudzi, to zapewne zobaczy to, jak będzie już się żegnał i przechodził, wy-, wyjdzie z ciała swego i zapewne wtedy, nie wiem, coś tam słyszałam kiedyś o tym siedem sekund czy siedem minut. Tak jak się rodzisz, to dostajesz amnezji i zapewne jak stąd przechodzisz gdzieś tam, to ci wszystko się ukaże. I uwierz mi, będziesz wkurwiona. Będziesz wkurwiona, że przeżyłaś życie w totalnej amnezji, nie? Tak to kuźwa wygląda. <sighs> Tak to kuźwa wygląda. Dzisiaj byłam, słuchajcie, w galerii, bo oczywiście musiałam kupić sobie świeczuchy. I sobie tak patrzyłam, nie? Ludzie sobie chodzą, tam żyją, kupują jakieś różne rzeczy, no żyją, nie? I zielonego pojęcia nie mają, gdzie, co tu się dzieje. To jest kuźwa, to jest kuźwa niesamowite. Część ludzi wie, bo przecież kuźwa część się przebudziła. I zapewne mówię wam, że ci, co się przebudzili, to mają bajeczne życie. Bo ja, bo, bo jak się obudzisz, to ty już wiesz, kim jesteś, jak to tutaj lata i se żyjesz, jak chcesz. No. A w ogóle to dzisiaj rozkminiłam bardzo fajną rzecz, bo oczywiście między moimi bliskimi są ludzie w bardzo, ale to w bardzo wielkiej amnezji. No i się zastanawiałam, jak to ugryźć. No i dzisiaj se ugryzłam. Myślę, kuźwa, jak, jak wyciągnąć kogoś z, z tej amnezji, z ciężkiej amnezji, naprawdę z ciężkiej. I powiem wam jak. Początki, co na, przynajmniej jak to ugryźć na początku.
Jest te ego, nie? Ego broni tych programów. Ego ogólnie broni cię przed wszystkim. Tylko nie przed tym, co kuźwa powinno, nie? Ale już y, zostawmy to. Ego będzie pazurami, pazurami po prostu, o, tylko próbowało te programiki chronić za wszelką kuźwa cenę, nie? Więc najpierw, jak już kogoś chcesz chociaż zacząć wyciągać z amnezji, to musisz być bardzo delikatna. Bardzo delikatna i musisz najpierw nakarmić ego. Wtedy ego, za, za, one się u, po prostu będzie w radości i sobie pójdzie spać. I wtedy powolutku, powolutku masz pole popisu. Bo jak zaczniesz atakować, to ego będzie atakować i nic, nie nic to nie pomoże. Programy będą szaleć, dalej w kółko to samo i dalej tak jak było, tak i będzie. Więc trzeba delikatnie ugłaskać ego, potem ego zaśnie, przyśnie sobie i wtedy powolutku, powolutku pomagasz oczyścić energię, te programy. Uwierzcie mi, u mnie to się dzieje magia, nie? Naprawdę magia. To jest przepiękne. Naprawdę widzieć, jak się budzą ludzie, to jest chyba najpiękniejsza rzecz na świecie. To jest, to jest normalnie takie światło, światło życia. Coś pięknego. Naprawdę coś pięknego, mówię wam. Także budzimy się. To, co tu się dzieje, to, co ty widzisz, to jest skam. Skam taki, że brak słów, nie? To wszystko to skam, to jest kłamstwo. Wszyściutko, co ty tu widzisz, to jest kuźwa. It's not like this. For sure. <laughs> For sure. Więc musicie się kuźwa ocknąć. Wszystko Będzie was trzymać w, kurwa w pazurach, nie? Ale jak ktoś będzie miał pragnienie i ma dosyć, dosyć tego wszystkiego, to się obudzi. Także buziaczki dla Was. Wysyłam Wam miłość. Niech nastanie światło w Waszych serduszkach. Buziaczki.